Witajcie widzowie.
Dzień dobry, z tej strony Mikulson. I dzisiaj będziemy nagrywali, jak ja Julkowi cały czas będę zadawał cały dzień na tak.
No, dobra, y, widzowie.
Jakby ktoś nie wiedział, to za trzy dni będzie nowy update, gdzie prawdopodobnie będą tech coiny Rainbow i będzie nowa kraina i cztery albo dwa nowe jajka.
No,
Tego jeszcze nie, nie wiadomo, to prawda.
tak, y, i Mikulson podejrzewa, że świat nowy ile będzie kosztował?
Yy, tak gdzieś około trzystu bilionów.
trzysta, bi- o, dużo.
Znaczy, sprawdzałem, ale prawdopodobnie, nie na pewno.
No,
Dobra. Juluniu, cały dzień na tak. Julek, masz trade.
dobra, ale poczekaj. Y, nagrywaliśmy jeden film, nie udało się włączyć głosu.
No bo Julek był na tyle mądry, że zrobił tak, że bez głosu nagrał.
No nie jęcz. Ty, no ty się skapnąłeś.
No to już nie moja wina.
Yy, co?
Ej, Jul, poczekaj.
No.
Czekaj, czekaj, zaraz wracam.
Dobra. Yy, widzowie, możecie zapraszać do mojego... Yy, możecie mnie zapraszać do banku. Mikulsona też. Ciekawe, gdzie Mikulson poszedł. No i yy, świat nowy będzie na Hacker Portals.
Dobra, już, już, już jestem.
Dobra.
Yy, widzowie, jak coś, to zapraszajcie mnie do banków.
Tutaj.
Ja mam yy, Vito YouTube dwa tysiące czternaście z dużej V.
No, ja Julek dwa tysiące dwanaście.
Też możecie... No.
Podłoga jedenaście.
Dobra, teraz pierwsze zadanie. Julek, włącz trady. Aha, ja wypadłem poza świat, bo na mnie, bo mi skrzynia na łeb wlazła.
A, dobra.
No.
Włączę trady.
Włącz trady.
O, i widzowie, jakbyście nie widzieli, jesteśmy na prywatnym serwerze. I no, jaka jest różnica, jaka jest różnica w moim skinie?
Dołączajcie do grupy Kaj... Dołączajcie do grupy na Robloxie Kajko zero dwa trzy.
O no, Kajko zero dwa trzy, kanał i grupka na Roblox.
Do...
Jest tam, no, net, net Mikulson,
Dołączajcie. I na giveawayach będziemy na jeszcze na jak nagramy jeszcze jeden odcinek, to będziemy rozdawali pety.
no, dobra, y,
I jak, jak pod tym filmem będzie pięćset łapek w górę, to nagramy chowanego w Pet Simulator.
hej, dobra, y, no dobra, y, widzowie, jeszcze na samym końcu odcinka pokażę wam moją grupę i tam mam fajną koszulkę. A, widzi-, a dołączyłeś do mojej grupy?
A, zapomniałem.
Dobra.
może dołączę.
Potem dołączysz do mojej grupy.
No to Juluniu, pierwsze zadanko.
No nie, nie, no nie. A. No dobra, jakie?
Weź Juluniu pecików.
O, czekaj, czekaj, zapomnieliśmy yy, powiedzieć, że dzisiaj cały dzień będzie, no tak, muszę mówić. Muszę mówić ciągle tak, dobra.
No. Chciałbyś mi dać swoje pety?
Ale wszystkie?
No część możesz mi dać.
No dobra, to nie są moje założone. Mogę ci to dać.
No ok.
No dobra, git. Ale nie zabierzesz.
Nie. Dopóki nie będzie piętnasta, to nie.
Eee.
I jeszcze, no i teraz yy, Julek, czy chciałbyś ten, yy, jak to się nazywa, chciałbyś odpuścić te gemy, które ci jestem winien?
No. No. Nie, no. To, to nie, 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 nie.
Przepraszam, ale czy tutaj miał być dzień na tak? Odpowiedz tak.
Dobra. Widzowie, jutro będzie film, że on będzie mówił mi ciągle na tak.
Mm.
Tak i będzie.
Dobra, jak tutaj wbijecie, jak wbijecie sto łapek w górę.
I b- Co? No dobra.
No.
Ale do kiedy? Do końca tygodnia.
Dobra.
Do końca tygodnia, jeśli będzie sto łapek w górę.
Hmm, Julek, czy chciałbyś dołączyć na inną grę?
Tak. O i widzowie, mam jeszcze no parę ekskluzywów.
Dobra. Y, chciałbyś wejść na Tower of Hell?
Dobra. Dobra.
Dobra. No to...
O, widzowie, no nie muszę na końcu, na końcu. Ten. Mm, patrzcie. Czekaj, to, to nie jest moja grupka, to jest moja grupka. I to jest bluzka. Hamburger.
Dobra, Julek, dołącz do mnie.
Możecie dołączyć. Dobra. Tower of Hell. Mm.
Ja mam obecnie na tym koncie piąty level, ale na innym mam o wiele większy. A Julek ma już dziesiąty, jak coś.
No. <laughs> Dziesiąty. Dobra. Tylko pamiętaj, umawialiśmy się, że jak będziemy, że jak będę na samej górze, to nie będziesz mi mówił.
Dobra, takich pytań ci nie będę zadawał. Ale powinienem.
Nie powinieneś.
Kurde. Kurde. Julek,
No.
czy chciałbyś mi, mnie dogonić w ciągu dwóch minut?
Nie wiem. Ale jak ty jesteś na drugim?
Normalnie. Się gra, się ma. Y.
Co? No nie. No nie. Jak?
Jak ty tam jesteś? Powiedz.
Nie, no nie wie, nie, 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 nie.
No, co?
Nie, nie. Julek, czy chciałbyś mi powiedzieć, yy, w jakiej grasz gry w Robloxie?
No? No dobra. Bedwarsy, Tower of Hell, Pet Simulator X, Cat, Murder Party.
A Julek, a chciałbyś dołączyć do kata?
Tak.
Dobra. Jak coś widzowie, to Julek ma sto pierwszy level, a ja sto dziesiąty.
sto drugi. sto drugi. Prawie sto trzeci.
A, no to sto drugi, a ja sto dziesiąty S.
Dobra.
Dobra, no to Juluś dołącz do mnie.
Dobra. Dołączamy. Dołączamy do Mikołaja. Do Mikulsona.
O, akurat się runda skończyła.
A, a jaka? A może morder? A jest morder?
No, znaczy nie.
Mm, mm.
Właśnie przegrali na borderze chyba.
Tutaj! Tutaj ma być. O, jakbyście grali na komputerze, widzowie, to G. Tutaj możecie emotki.
Ilu? A patrzcie moją. O nie, mi nie działają na razie.
I mogę mieć emotkę najlepszą w grze. Tym, tym. Nie widać.
Czekaj, Julek.
Nie widać mnie. No. A, dobra. Czekam. Co on tam robi? Dobra, Mikulson, runda się zaczęła. Runda się Mikulson zaczęła. Ciekawe, co tam Mikulson robi. Dobra. No, Mikulson, no dawaj.
Dobra, sorry, małe techniczne, techniczne małe te.
A problem.
Znaczy?
Problem.
Ej, Julek, mam cię za dziewięć gemów.
Za dziewięć?
No. <laughs> A teraz już mam za zero.
A wiesz, że mógłbym kupić...
Julek, czy chciałbyś, yy, czy chciałbyś, żebym cię zabijał, a ty już mnie nie? <laughs>
Tak.
Dobrze.
Ale nie chcę... A jak target będzie? To...
To to już nie mój problem.
No nie, nie bierz mojego nożu. <laughs>
O, dzięki za przypomnienie.
Przecież ty masz le...
No, suń się.
Przecież ty masz... Ja, dlaczego ja mam dwa takie same noże? Co? Ja mam dwa... Dwa te same noże mam.
No mnie jakiś Miki, Sriki, Wiki, Miki pokonała. Co?
Ja cheatowałem, ej, ja byłem poza mapą i mnie jakiś bacon noob pokonał.
Co? Ej, cheater. Ja go...
Dobra. Jakie ci jeszcze mogę zadać?
Ile tu... Ej, jeden chłop rozwalił trzech naraz. Kurde.
Dobra. Jeszcze tak gdzieś cztery pytania i chyba kończymy odcinek.
No dobra. Pamiętajcie, widzowie, sto łapek w górę.
Dobra.
Weźcie to.
Kolejne pytanie.
Widzowie, dobijcie to, proszę.
Ej, poczekaj, Julek.
No. Widzowie, dobijcie to, bo... Nie wiem, jutro może. Bo za tydzień chyba Mikulson <laughs> będzie mówił wszystko na tak. Fajnie by było. Nie mogę go zabić. Gdzie jest Mikulson? Gdzie? Mikulson, gdzie jesteś? Mikulson. Nie, no, no. Gdzie on jest? Gdzie on polas? O, tam jest, git. No nie no. Mikulsona chociaż zabiję. Nie skapnie się.
Nie wiem, nie wiem, co się dzieje. Coś
Skapnąłeś się? Skapnąłeś się, co ja zrobiłem? O, siema.
Nie.
Nie, uciekam!
Ale ty lubię. Easy peasy, hilly.
No. Dlaczego? Dlaczego? O, widziałem...
Dlatego, że miał być dzień na tak.
Uj,
Dobra, jeszcze trzy pytanka.
Dobra.
Pierwsze. Czy
No.
chciałbyś dołączyć do Tower of Hell? Albo dobra, ostatnie dwa. Znaczy nie do Tower of Hell, do Pet Simulator.
No dobra, ej, ale poczekaj. Widzowie, dobijcie...
Nie, dołącz do mnie, dołącz do mnie.
Widzowie, dobijcie do kolej... Do... Do, dobijcie za tydzień. Y,
Dobijcie chociaż tak gdzieś dwadzieścia subskrypcji.
nie.
Chociaż, chociaż...
No dobra, chociaż... Czekaj. dwadzieścia, dwadzieścia subskrypcji, dwadzieścia...
Sami jesteśmy, jeżeli chodzi o subskrypcję. Subs- co?
Co? I dobra, widzowie, dwadzieścia łapek w górę za, za tydzień. Mikulson za...
Dobra, już daj mi trade'a.
Mikulson za tydzień. Mikulson za tydzień słucha mnie.
Chciałbyś mi dać trade'a?
I be... Co?
Chciałbyś mi dać trade'a?
No, za trzydzieści osiem sekund. <laughs>
Och.
No.
pięćset milionów.
Co?
Bilion. O, akurat mi stać na jedno ja.
Co? Który jestem na serwerze?
Dropnąłem, dropnąłem fi-, y, HackerCata.
Uuu. Co?
Dropnąłem Future HackerCata.
Ta, na pewno. Dzisiaj widziałem chłopa, co miał huge. Hakerkataj. I huge Wyverne, i huge Festive.
Dobra, daj trade'a. Trade'a daj. Ostatnie py-, ostatnie pytanie.
No dobra.
No dawaj, trade'a. Nie ty, typie, o ty. Czy chciałbyś odzyskać swoje pety?
Tak. Jej! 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 Trzy były. Jej, dzięki!
To ci jeszcze dam.
To nie jest huge! Jakbyś jeszcze nazwał to huge. To nie wiem.
Dobra, widzowie, skończymy.
Dlaczego on się nazywa Dexter czy Zeus? Zeus.
Chyba widzowie i skończymy.
Mm. I zapraszajcie do banków. Julek dwa tysiące dwanaście, Podłoga jedenaście.
No to... A ja Vito YouTube dwa tysiące czternaście.
Co?
A ja Vito YouTube dwa tysiące czternaście i wszystko koło siebie.
Jak to, jak to Vito YouTube? Przecież ty jesteś
Ale już te, te konto jest niepotrzebne.
Mikulson Ser. Mikulson Ser jesteś.
No nie. No to mi Kulson Surf piszcie też, tak, jeżeli wam się dobrze.
No dobra, jeśli, jeśli Vito YouTube dwa tysiące czternaście nie zadziała, to napiszcie Mikulson Ser. <laughs> Ja.
I to koło siebie i z dużej, z dużej my i to koło siebie. Dobra, to kończymy, Julek.
No, kończymy. Wbijajcie, wbijajcie dwadzieścia te łapek w górę. Żebym odży-, odzyskał gemy. Wszystko.
A więc myła.
Nara.
Pa widzowie.
Pa.